Znasz to uczucie? Masz za sobą jedną ciężką noc, a następnego dnia czujesz się w jak magnetycznym transie, przyciągany przez lodówkę po dodatkowy kawałek ciasta lub całą paczkę chipsów. Okazuje się, że istnieją neurologiczne powody, dla których niektóre osoby są bardziej skłonne do objadania się węglowodanami po jednej słabej nocy. Przez długi czas naukowcy wykazywali na dwa kluczowe hormony, grelinę i leptynę. Pomyśl o nich o pedale gazu i hamulcu dla twojego apetytu. Grelina to pedał gazu, to hormon głodu produkowany w żołądku, który krzyczy: hej, pora coś zjeść. Z drugiej strony mamy leptynę, jest to hamulec, jest to hormon sytości uwalniany z komórek tłuszczowych, który mówi twojemu mózgowi: w porządku, wystarczy, możesz przestać jeść. Po dobrze przespanej nocy twoje hormony głodu i sytości działają idealnie, są w równowadze i nie ciągnie cię do podjadania, ale już po jednej nocy słabego snu ta harmonia niestety może zostać zachwiana. Teraz wyobraź sobie scenę wewnątrz twojej niewyspanej głowy. Masz prymitywny, napędzany pożądaniami ośrodek nagrody, który jest teraz w stanie najwyższej gotowości. Jednocześnie masz logiczną korę przedczołową, jedyną część mózgu zdolną do wciśnięcia hamulca, która w zasadzie drzemie za kierownicą. To neurologiczna, idealna burza niestety. Pedał gazu pożądania jest wciśnięty do dechy, a hamulec kontroli impulsów są poważnie zużyte. Nie jesteś tylko zmęczony, twój mózg został tak zmieniony, że bardziej cenisz sobie przyjemność, a ignorujesz to, co może się stać później. Dlatego nawet jeśli jakaś część ciebie wie, że to zły pomysł, i tak ciężko się powstrzymać, impuls przejmuje kontrolę. Zrozumienie, że masz do czynienia z przewidywalnym procesem biologicznym, a nie z osobistą wadą, jest najważniejszym krokiem w kierunku zmian. Jak więc to zrobić? Po pierwsze, zaplanuj to. Jeśli wiesz, że czeka cię ciężka noc z powodu podróży, choroby dziecka lub zbliżających się terminów, nie zostawiaj wyboru jedzenia na następny dzień swojemu niewyspanemu mózgowi. To jak poprosić małe dziecko o wypełnienie zeznania podatkowego. Planuj z wyprzedzeniem, przygotuj zdrowe posiłki i przekąski, miej gotowe pokrojone warzywa, chude mięso i owoce. Celem jest uczynienie zdrowego wyboru łatwym wyborem, ponieważ twój zmęczony mózg zawsze będzie lgnął do tego, co najłatwiejsze. Po drugie, praktykuj uważną świadomość. Kiedy uderza tak intensywna ochota na śmieciowe jedzenie, nie reaguj od razu, zatrzymaj się, weź oddech i zauważ, co się dzieje. Powiedz sobie, ok, moja kora przedczołowa jest zmęczona, a mój system nagrody jest na najwyższych obrotach. Ta zachcianka to sygnał mózgu, a nie prawdziwy nakaz. Ten prosty akt obserwacji tworzy mentalną przestrzeń między impulsem a twoim działaniem. Daj twojej osłabionej korze przedczołowej szansę na przebudzenie się i włączenie się do gry.